Witam was w kolejnym odcinku kariery syna Roberta Lewandowskiego. No i jest to drugi odcinek, z którego jestem bardzo zadowolony, że go nagrywam, ponieważ nie nagrywam tego pod rząd, tylko zrobiłem sobie jednodniową przerwę po wrzuceniu poprzedniego filmu, w sensie pierwszego. I po dziewiętnastu godzinach y, tamten film ma już sto wyświetleń, y, więc jestem naprawdę bardzo do- zadowolony z tych wyników. I teraz gramy debiutancki mecz w Ekstraklasie dla klubu i kraju. No raczej powoływany do reprezentacji no nie będę, tak zgaduję. Okej, gram y, fajnie, bo na napastniku. Okej, przejść do osobowości, mogę sobie wybrać styl gry. Y, teraz tylko pytanie, jaki styl? Y, ogólnie to chciałbym, żeby Robert Lewandowski, y, co ja gadam, Wiktor Lewandowski był taki, y, był takim czołgiem trochę, y, skupionym do fizyczności, więc dałbym sobie tutaj strzelca finezyjnego. I jeszcze muszę sobie tutaj poprawić jedną rzecz, bo jak tworzyłem swoją gwiazdę, to zapomniałem absolutnie tego ustawić. Yy, I zobaczę w internecie, ile wzrostu ma Robert Lewandowski. Yy, Robert Lewandowski ma metr osiemdziesiąt pięć, yy, więc dajmy tutaj metr osiemdziesiąt pięć też, yy, no i wagę osiemdziesiąt dwa. Dobra, zróbmy coś takiego. Yy, kontynuuję edytowanie, no i przechodzimy dalej. Yy, I teraz już przechodzimy do najważniejszego meczu w karierze, czyli do debiutu w rodzimej lidze w Ekstraklasie. Jako napastnik Lecha Poznań.
Za chwilę będzie się działo.
Gram od pierwszej minuty, to jest, to jest najważniejsze.
Czas się przekonać. Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz.
Dobra, tutaj szybkie, szybkie podanie. Yy, możesz tutaj wycofać.
Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski.
Dobra.
Czuć wśród kibiców tę atmosferę wyczekiwania.
Możesz tu podać.
Pierwszy mecz sezonu to zawsze szczególne spotkanie.
Jeśli chcesz.
Piast Gliwice zmierzy się z poznańskim Lechem.
Mm, dobra. A mógł podać.
Bez wątpienia ten zespół jest w gronie faworytów.
Oj.
Ma teraz szansę.
Nie.
On jest niemożliwy! Zaprezentuje nam się dziś Lech Poznań.
Możesz? No co ty robisz?
Świetnie teraz zablokowana próba dośrodkowania.
Ja mu poinformowałem, że mi padał, a chłop...
No, gdyby to doszło, to kto wie.
Nie wiem nawet, co to miało być.
Piłka nadal na boisku.
No, kurde. O, dzięki. Ale podbicie... Aha. Ale to była fajna akcja, jak ja bym złapał jeszcze tę piłkę.
Radosław Murawski.
No to teraz mnie jeszcze na atak przesuwasz? A P. No i jeszcze mi tak podał w tempo.
Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć.
No i co ja mam zrobić? Na każdą możliwą pozycję przesuwają.
Piłka wybita spod nóg rywala. Teraz będzie niebezpiecznie.
I nie jesteś... O, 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 o. Nie!
Uwaga, nie łapie, nadal groźnie. No, w końcu spokojnie łapie piłkę.
Była szansa do debiutanckiego gola. Czemu nie podasz? Okej, dzięki. Aha.
Znowu są przy piłce.
Chłop jest jakiś gigant walony.
Chłop ma metr, dwa metry i pół.
Czekaliśmy na potwierdzenie, no i doczekaliśmy się. Transfer tego zawodnika właśnie dopięto. I co ty na to?
Moim zdaniem niczego mu nie brak, a będzie tylko lepszy.
Dobra, ja tutaj muszę sobie solo.
Teraz jest pora, by uczył się od bardziej...
Nie!
Interwencja bramkarza i piłka trafia w słupek.
Co to było? Tragedia. Nie no, a akcja naprawdę tragiczna w moim wykonaniu. Ogólnie to z uwagi, że ja się dopiero uczę grać w, trochę w tą grę, to, to, to może mi słabo iść na początku.
Mokwa. Kądzior.
Ale z czasem się nauczę.
Podanie do Michała Chrapka.
Nie, dobra.
Uch! A...
No nie, no to, to podanie było tak tragiczne, ja nie wiem. Jakby szkoda, że mam tą groźbę zdjęcia z boiska.
No teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą.
Nie!
Ojej! Wszystko wyglądało tak obiecująco. I to tyle z tej akcji. Lewandowski.
Nie!
Znowu łatwa strata Lecha.
Jeszcze? Je- Jeszcze ostatnia szansa.
Jorge Felix.
No i koniec.
Spotkanie dobiega.
Ogólnie to chyba muszę sobie zmniejszyć te wymagania na ulepszenie się, bo tak to, to ja będę miał cały czas siedemdziesiąt overalla. Yy, tak. Yy, będę musiał prawdopodobnie yy, zmienić sobie wymagania, w sensie, że co ile dodaję sobie punkty. Yy, I zrobię coś takiego, że ocena powyżej yy, siedem pięć, ponieważ no i tak to może być mi ciężko osiągnąć, bo jestem nie za dobry w to. Dobra, zrobię sobie najlepsze akcje w tym meczu, żeby trochę yy, usunąć tą nudną część ze spotkań.
Czeka nas, mam nadzieję, fantastyczne spotkanie. Oby dopisał poziom. Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie.
Dobra, zaczynamy.
Witają Państwa.
Okej, Lech Poznań kontra
A oto w jakim składzie gra dzisiaj Lech Poznań.
Bednarek.
A przed nami wyjściowa jedenastka Górnika Zabrze.
Oj, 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 ale chłop skoczył.
Tracą piłkę.
Okej, szansa na dośrodkowanie.
Dogodna sytuacja, ale chyba się pogubił.
Ojej, oj.
Wróćmy na chwilę do poprzedniego spotkania Lecha Poznań, który zremisował z Piastem Gliwice.
Aha, to my też mamy jakby ich ataki?
Jak sądzisz, Jacku, co pokażą dzisiaj?
O, dziwne.
Poprzednim razem.
Okej, kontra.
Górnik Zabrze oddaje piłkę.
No ty kufo.
W ostatnim czasie Lech Poznań stał się...
Dobra, mamy kontrę. Możesz podać? Nie.
Poczekaj, indywidualne. Dobra, więc lecę sam. Nie, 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 nie. Nie pokonasz mnie, ziomek.
Czy będą prowadzić?
Jest!
Jest gol, proszę Państwa!
Debiutancka bramka!
Otwiera tym trafieniem wynik spotkania.
Pięknie. Piękny gol. Dobra, długie dośrodkowanie. Tylko dośrodkowanie raczej nie na mnie. A nie, na mnie. Kurde.
Co zrobi w tej sytuacji?
I? Nie!
Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło.
Tak, tak! Nie! Co to było?
Wybija piłkę z dala od bramki.
Powalona akcja. I?
Ale może teraz będzie szansa.
Gol! Drugi gol!
Otóż to! Gol!
Cóż to za akcja?
Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki.
Nie no, pięknie gol. Dwie bramki. Co ja robię w obronie? Nie wiem.
No i po ataku, dobra interwencja.
Dobra. Podaj. Oj, oj, oj.
Sędzia tym samym kończy mecz.
Dobra.
Lech Poznań może dopisać sobie trzy punkty.
Koniec meczu.
Inauguracja wyraźnie.
Nie no, tutaj dwa gole. W drugim meczu. Jest przepięknie. Dobra, więc y, mogę sobie dopisać za gola i za ocenę. Więc mam dwa punkciki. Y, I tutaj na pewno wykończenie i woleje. Dobra. Y, no i film już trochę trwa, więc to było na tyle i widzimy się w następnym. Elo.